Hej kochani, jak widać wróciłam z urlopu, o czym świadczył e, również mój poprzedni filmik. I postanowiłam do Was wrócić. Troszeczkę inaczej wyglądam, bo jestem odrobinę opalona, ale tak akurat w sam raz, e, przynajmniej moim zdaniem. E, zawsze jeśli macie inne, jesteście e, zachęceni do zostawiania komentarzy na dole pod filmikiem. E, tak więc dzisiaj wracam do Was z, z takim e, małym, niemałym haulem. E, ja oczywiście ostatnio skupiam się głównie na lakierach i e, jakichś tam drobnych akcesoriach. Nie kupuję w ogóle kolorówki, bo jak wiecie, mam tego tak naprawdę już masę. E, tym bardziej po ostatniej e, wymianie z, z Chio. I nie czuję potrzeby kupowania sobie kolejnych cieni, kredek i tak dalej, bo tak naprawdę chyba mam już wszystko, co mogę chcieć. Dlatego też skupiam się na lakierach i akcesoriach, bo jestem na początku zbierania tych rzeczy i ciągle jest to dla mnie taka świeżynka i cały czas pojawiają mi się w głowie nowe pomysły, co chciałabym mieć teraz. Mm, więc tak, opowiem Wam o zakupach, które były rozłożone przez ostatnie chyba około dwóch tygodni tak naprawdę. I e, będzie w, te, w tym też mała część zakupów poczynionych na urlopie, ale to są dosłownie bzdety za parę groszy, e, bo tylko takie <laughs> rzeczy tak naprawdę e, tam kupiłam. Dlaczego? Nikt nie wie, ale jak, jak Wam pokażę, może Wam się spodobają. Myślę, że nie były to aż tak źle wydane pieniądze, pomimo że było to parę groszy. E, zacznijmy jednak od tego, co było przed urlopem. Przed urlopem mm, jakby dostałam cynk. Gdzieś przeczytałam, że w drogerii Natura w, przy metrze Centrum w Warszawie e, została wystawiona szafa e, Catrice. No więc ja, pełna nadziei, złudnych oczywiście, e, że może wreszcie poszperam sobie trochę bardziej w tych lakierach, że będę miała bliżej niż, e, niż na Pragę. Um, pojechałam tam, no i jakież było oczywiście moje niemiłe zaskoczenie, kiedy okazało się, że szafa była tak przetrzepana, że chyba został jeden lakier i to taki ciemnoczerwony. Więc stwierdziłam, że takie lakiery to ja już mam dwa i no nie jest mi on potrzebny, ale musiałam się jakoś pocieszyć, prawda, więc poszłam sobie do e, szafy Essence. I pierwsze co kupiłam mm, to jest e, lakier do paznokci z kolekcji Eclipse, e, czyli e, zaćmienia. E, ja mam ten e, kolorek zero pięć Ready to be Bitten. I to jest taki w zasadzie sam brokat, taki no, cielisty, e, w zasadzie transparentny. I powiem wam tak, miałam ten lakier na paznokciach raz, nawet nie raz, bo było bardzo krótko i od razu go zmyłam i już mnie wkurzył. Bo yy, opowiem wam może całą historię. Mamy piętnaście minut teraz w filmikach, więc mogę opowiadać całą historię. Tara.
Pomalowałam sobie nim paznokcie i gdzieś oczywiście zahaczyłam, bo wiecie, ja jestem bardzo taka ruchliwa. I oczywiście sobie zniszczyłam tego jednego paznokcia, no więc stwierdziłam, że go zmyję, żeby go poprawić i zrobić jeszcze raz. Kiedy próbowałam zmyć, to po prostu całe ręce nagle miałam w brokacie z tego lakieru. Wściekłam się tak, że zmyłam wszystkie, potem wyszorowałam ręce pod ciepłą wodą trzy razy, szczoteczką. Nie mogłam się pozbyć tego, e, tego brokatu, ale w końcu pod koniec dnia mi się udało i wymalowałam sobie paznokcie na nowo, ale na razie on będzie stał i tak naprawdę będzie taką ozdobą mojej kolekcji, jako że, jak wiecie, lubię tą sagę i po prostu lubię. E, więc fajnie będzie mieć coś takiego, może kiedyś się do niego przekonam, może nie, zobaczymy, ale mam. E, drugi lakier, który sobie kupiłam, e, również z Essence, ten już jest z takiej serii, bo nie wiem, czy mogę to nazwać kolekcją, Show Your Feet, e, czyli niby przeznaczony na e, palce, na paznokcie u stóp. I to jest tak śmiesznie <laughs> napisane, że to jest antybakteryjny błyszczyk do paznokci u stóp. Pierwszy raz słyszę, żeby można tak lakier nazwać, bo to tak naprawdę zwykły lakier, no ale kreatywność ludzi w marketingu nie zna granic. E, I kupiłam sobie taki kolorek, to jest jedenaście Catwalk Pink i to jest tak naprawdę fiolet. E, ale nawet nie tyle fiolet, fioletowe są tutaj w tym lakierze drobinki. Strasznie żałuję, że nie mam kamery z fokusem, żeby wam to zademonstrować, ale może za jakiś czas spełni się moje <laughs> marzenie i będę ją miała. E, to jest tak naprawdę, według mnie przynajmniej, jeśli mogłabym opisać wam ten kolor, to jest takie bardzo ciemne wino e, z mnóstwem, mnóstwem drobinek e, fioletowych. Właśnie dlatego go wzięłam, bo ten kolor jest taki dość, dość niespotykany według mnie przynajmniej i bardzo, bardzo mi się podoba. I z trwałością też u niego nie jest źle, więc jeżeli lubicie takie właśnie śmieszne, ciekawe kolory, to zachęcam do kupna, bo naprawdę jest bardzo fajny. Jak wiecie, ja lubię kremowe wykończenia ostatnio, ale ze względu na to, że ten kolor jest akurat tak interesujący, zdecydowałam się go kupić. No i oprócz tego w naturze kupiłam sobie tak naprawdę bzdety, bo kupiłam sobie jeszcze taki zestaw gumek do włosów. Oczywiście już jest rozpakowane, tu jest część, która została. Tych gumek chyba było z piętnaście. I ponieważ ostatnio moja grzywka mnie denerwuje, jak widzicie, przez te upały pewnie, kupiłam sobie też e, takie spinki. Już kiedyś wiem, że to miała jakąś nazwę, ale teraz już nie pamiętam, jak się one nazywają. Jeżeli wie co, wiecie o co chodzi, one się tak zatrzaskują. Ich tutaj było bodajże sześć, ale gdzieś już mi się tam walają i sobie po prostu nimi podpinam grzywkę w te gorące dni, żeby mi nie, nie opadała na oczy. Tak więc to były pierwsze zakupy w naturze. Potem, żeby się znowu pocieszyć, poszłam do, po drodze do domu do Rossmanna i w Rossmannie kupiłam sobie rzeczy Terry. E, po pierwsze kupiłam sobie e, lakier z najnowszej kolekcji, kolekcji serii e, z Wibo, e, Extreme Nails e, i to jest taki e, jasny szary. Chyba mają jeszcze jeden e, kolor, jeszcze jaśniejszy, jeśli chodzi o te szarości. Oczywiście kremowe wykończenie. E, I to jest numerek osiemdziesiąt jeden. Jeśli chodzi o te lakiery, mają piękne kolory.
Choć tak naprawdę większość z nich niestety jest perłowych, więc jak dla mnie B. E, ale strasznie, strasznie ciężko się rozprowadzają. Ten lakier jest taki bardzo, bardzo wodnisty. E, przy jednej warstwie prawie transparentny. Trzeba dać dwie, czasami nawet trzy warstwy, żeby było widać. E, ale w sumie efekt końcowy nie jest zły i całkiem nieźle się trzyma, oczywiście z dobrym utwardzaczem. Drugi lakier, który sobie kupiłam, w sumie nie wiem dlaczego, bo jest to chyba, yy, będzie to już trzeci albo drugi, już nawet nie pamiętam, lakier w tej kolorystyce, a mianowicie to jest Miss Sporty, też już pewnie doskonale go znacie, czterysta piętnaście, yy, czyli taki brudny, yy, ten kolor na amerykańskim YouTube jest w ogóle w Stanach określany jako greyish, czyli taki szaro-brązowo, nie wiadomo co. Yy, I ostatecznie zdecydowałam się, bo podoba mi się, po prostu wszystkie te kolory z tych gam bardzo mi się podobają, są bardzo jesienne, niestety jesień się zbliża, e, dla niektórych stety, dla niektórych niestety, więc trzeba będzie się zaopatrzyć w takie kolory. Jak widzicie, mam lakier z Barry M, który jest taki czekoladowy, ale ten ma troszeczkę inny kolor, jest zdecydowanie e, ciemniejszy i w sumie cieszę się, że go kupiłam. E, rozprowadza się całkiem nieźle, ma taki troszeczkę grubszy pędzelek, ale bez przesady. No ale z trzymaniem się pewnie samego lakieru nie jest zbyt dobrze. Ja używam utwardzacza z Essence, z którego jestem bardzo, bardzo zadowolona i który bardzo Wam polecam. E, więc z tym utwardzaczem spokojnie trzymam się lakier tak naprawdę około pięciu dni do następnego zmycia. E, kupiłam sobie też e, moją pierwszą w kolekcji, jak to szumnie brzmi, e, konturówkę do ust. Kupiłam czerwoną, bo mam czerwoną szminkę, która najlepiej oczywiście wygląda z konturówką, ale takiej konturówki nie miałam. Oczywiście szminka będzie na specjalne okazje, na codziennie jakoś nie, nie mam zamiaru jej nosić. E, też szczerze mówiąc waham się e, ze względu na to, że ona niestety u, jakby uwidacznia albo podkreśla kolor zębów, sprawia, że one wydają się bardziej żółte i mam obawy, ale czasami tak jakby po domu <laughs> lubię sobie poeksperymentować, dlatego też kupiłam czerwoną konturówkę. Nie chciałam wydawać na nią kupę kasy, dlatego też e, najzwyklejsza w świecie Miss Sporty e, zero zero pięć numer Kongo. No i ostatnie, co kupiłam w Rossmannie, to e, zadyszkę dosłownie. Kupiłam sobie kolczyki. E, tym razem są to takie wiszące z kwiatuszkami. E, bardzo fajnie wyglądają do, do rozpuszczonych włosów i jestem ostatnio freakiem, jeśli chodzi o kupowanie kolczyków, więc jest to kolejna para do mojej kolekcji, ale nie ostatnia w tym haulu, już od razu wam to powiem. E, ok, więc teraz e, chronologicznie idąc, zakupy w takie urlopowe.
Byliśmy, pierwsze co to sklep indyjski. W miejscowości, w której byłam, czyli w Ostrowie, jak większość z Was już wie, jest taki bardzo fajny indyjski sklep z mnóstwem kolczyków. Oczywiście nie mogłam się zdecydować, bo jakbym miała się zdecydować na to, co to mi się podoba, to musiałabym wynieść prawie wszystko. Ale ostatecznie kupiłam sobie dwie pary i jedną parę dla mojej koleżanki, ale tych dla mojej koleżanki Wam oczywiście nie pokażę. Pierwsza para, którą sobie kupiłam, to są te kolczyki, które mam na uszkach w kształcie takich kwiatków pięciolistnych. One mają, one są generalnie metalowe, ale są mega, mega leciutkie i mają takie z dwóch stron um, takie wzorki. Chciałabym, żebyście mogli to zobaczyć w pełni, ale wyobraźcie sobie, <laughs> dlaczego nie widać. E, Są szare, te wzorki są srebrne. E, Naprawdę bardzo, bardzo je lubię od momentu, kiedy je kupiłam. W zasadzie chyba noszę je teraz e, codziennie i no po prostu mi się podobają. E, Drugie kolczyki, które sobie kupiłam, to takie drewniane, czarne motylki. E, Jak wiecie, mam już w kolekcji kilka drewnianych, e, kilka par drewnianych kolczyków. Kilka, chyba dwie, no nieważne. I to będzie trzecia. E, Takie małe czarne motylki. E, Też bardzo fajnie wyglądają. Nie pomyślałam jednak o tym, że do rozpuszczonych włosów w moim przypadku się nie nadają, bo zlewają mi się z, z kolorem moich włosów po prostu i nie widać ich za bardzo. Ale poza tym e, bardzo je lubię e, i są naprawdę bardzo, bardzo urocze. I e, trzeci cykl, jeśli chodzi o zakupy um, urlopowe. Przy okazji spaceru do Karwi um, znaleźliśmy taki parawan, może niech to będzie parawan. Um, W mniejszych miastach są takie punkty, które się nazywają centrami chińskimi. To było coś w tym stylu, czyli mnóstwo takiej tandety totalnej po parę groszy. Ale tam przynajmniej są kosmetyki tych tak zwanych bazarowych marek, których <laughs> nigdy w Warszawie nie mogłam spotkać. I kupiłam sobie cztery rzeczy, ale potem wracając z plażą jedną rzecz zgubiłam, więc pokażę wam tylko trzy. E, Po pierwsze kupiłam sobie lakier do paznokci z Butterfly. E, To jest jakaś seria single, czy coś takiego, oczywiście podobne tutaj nakrętki do, do tej Jungle Show z Eveline mają. Kosztował całe dwa złote, wyobrażacie sobie? Kupa kasy. E, I to, o ile mnie tutaj wzrok nie myli, bo wszystko jest totalnie starte. Te lakiery były w takim stanie, że ciężko było mi cokolwiek wybrać. To jest numerek dwieście czterdzieści pięć i to jest taki perłowy pomarańcz. Powiem wam, że świetnie wygląda na, na stopach, ponieważ mam teraz opalone stopy, więc rewelacyjnie z nimi e, współgra i naprawdę bardzo, bardzo fajny kolor. I nawet z aplikacją nie jest tak źle, z trwałością nie wiem, no bo noszę go od dwóch dni, <laughs> więc ciężko mi tu mówić o trwałości. Druga rzecz to jest e, cień do powiek. Pierwszy mój zakup cieniowy od nie wiem kiedy. E, cień z Kantary też kosztował dwa złote. Nie wiem, czy widać.
Jest w każdym razie naklejka z ceną całe dwa złote. E, on był oczywiście nietknięty, ja go już pomazałam. To jest e, perłowy różowy tak naprawdę. Piękny kolor. E, na białej kredce z Nyxa naprawdę super wygląda. O, na rączce nie wiem, czy będzie widać, w każdym razie mam e, z jego użyciem też zrobiony dzisiaj makijaż. E, bardzo, bardzo fajny cień. Pomimo że cena może o tym nie, nie, nie świadczy, ale naprawdę jestem z niego zadowolona. Dwa zeta, nie ma czego żałować. E, I ostatnią rzecz, którą wam pokażę, to jest takie e, dziwnie wyglądające coś, co może wam po prostu... To jest urządzenie z koszmarów na moich najgorszych, czyli metalowy pilniczek. Ale to nie jest istotne, bo ten metalowy pilniczek ja mogę odczepić i po prostu wyrzucić do kosza. E, Bo to jest takie urządzenie potrójne tak naprawdę. Metalowy pilniczek można ciach i wywalić. E, A to, czyli to gumowe radełko, to jest to, na czym mi zależało. E, Ponieważ e, oglądając amerykański YouTube, e, konkretnie dziewczyny, które e, zajmują się jakby, bawią się stylizacją paznokci i malowaniem różnych wzorków, zauważyłam, że takim właśnie gumowym radełkiem najlepiej nanosi się cyrkonie, które e, przynajmniej mnie ciężko jest jakby złapać e, sondą, ciężko jest złapać drewnianym patyczkiem, natomiast tym trzyma się świetnie, po prostu się e, łapie taką cyrkonię i nanosi w odpowiednie miejsce i ona nie spada, bo trzyma się tego gumowego czegoś. Rewelacyjna sprawa. To jest de facto radełko do odpychania skórek tak naprawdę, ale widzicie inne zastosowanie. Z drugiej strony oczywiście jest e, typowe radełko mechaniczne do wycinania skórek, którego ja nie będę używać oczywiście. E, a pilniczek jednak zostawię, żeby po prostu było mi wygodniej używać tego czegoś. Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o zakupy urlopowe. Nic wielkiego naprawdę, jak widzicie.